Metrigo Tank dostępne na stronie kiedy szambo kropka p l to Twój inteligentny asystent, który sprawia, że zarządzanie wywozem nieczystości staje się całkowicie bezobsługowe. Wszystko zaczyna się od wpisania stanu licznika wody, na podstawie którego aplikacja precyzyjnie wylicza, jak szybko zapełnia się Twoje szambo. Kiedy zbiornik zostanie wypompowany, po prostu zaznaczasz to w panelu i odczytujesz licznik wody, a system zaczyna odliczać napełnienie od nowa, pilnując określonej przez Ciebie pojemności. Co niezwykle istotne, po podaniu zaledwie trzech pierwszych odczytów, Metrigo Tank uczy się Twojego średniego zużycia na dobę. Dzięki temu system sam prognozuje termin zapełnienia, uwalniając Cię od konieczności częstego zaglądania kontrolnie do szamba. Gdy zbiornik będzie zapełniony w osiemdziesięciu pięciu procentach, otrzymasz alert, aby spokojnie zaplanować wywóz. Zamówienie usługi odbywa się jednym przyciskiem prosto z poziomu aplikacji. Możesz wysłać do firmy asenizacyjnej automatyczny S M S, e-mail lub powiadomienie systemowe, jeśli Twój odbiorca nieczystości również korzysta z Metrigo Tank. W wiadomości znajdzie się informacja o poziomie zapełnienia, Twój adres oraz preferowany, stały termin odbioru. Aplikacja dba też o Twoje oszczędności. Jeśli posiadasz podlicznik wody do podlewania ogrodu, system automatycznie odejmie tę ilość od bilansu szamba, bo wiemy, że ta woda tam nie trafia. Jeśli Twoja firma asenizacyjna również wykorzystuje system Metrigo Tank, zyskujesz jeszcze więcej. Widzi ona stan Twojego zbiornika i może sama zaproponować Ci odbiór w promocyjnej cenie, optymalizując swój przejazd. Co więcej, kiedy wóz przyjedzie wypompować zbiornik, od razu dostajesz potwierdza wykonanie usługi w aplikacji, masz pewność i potwierdzenie wykonania usługi wywozu szamba, czyli to, co potrzebujesz przedstawić w urzędzie gminy lub miasta. Dzięki potwierdzeniu usługi temu nie musisz nawet być na miejscu, by mieć wszystko pod kontrolą. Metrigo Tank to krok w stronę pełnej wygody i automatyzacji nawet tych mniej przyjemnych procesów w Twoim domu. Korzystaj z Metrigo Tank, dostępnego na stronie kiedy szambo kropka p l.